Częstym błędem popełnianym przez kobiety w średnim wieku, które z różnych powodów nie chcą lub nie mogą mieć dzieci, jest stosowanie kryteriów doboru mężczyzny partnera, które pasowałyby do młodej kobiety szukającej dobrych genów i faceta, który będzie z nią mieszkał i zadba o utrzymanie całej rodziny. Podobnym jest szukanie kogoś, kto będzie chętny do odegrania z nią w życiu jakiegoś disneyowskiego filmu czy typowej komedii romantycznej z happy endem na końcu. To jest duży błąd, taki jakbyś kupując samochód do jeżdżenia na zakupy, stosowała kryteria zakupu samochodu wyścigowego. Ten drugi wcale nie jest ci potrzebny do szczęścia. Wystarczy, jeśli ten samochód na zakupy będzie w miarę niezawodnie jeździł i nie będzie sprawiał zbyt wielu problemów w eksploatacji, prawda? W użytkowaniu. Jeśli w tym, co akurat powiedziałem, i dopatrujesz się dwuznaczności, to jest to zamierzone. Zobacz, jakie ty sama masz kryteria, a jak chcesz więcej wiedzy na ten temat, to zajrzyj na długie filmy na moim kanale i do naszej książki Sukces w relacjach damsko-męskich. Powodzenia!